Hej kochani, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj zrobimy sobie luźniejszy filmik, a mianowicie tak, co wolisz?
I was walking with the ghost.
Pierwsze. Czy wolałabyś wyjść z domu z nieułożonymi włosami i pełnym makijażu, czy z ułożonymi włosami, ale bez makijażu? Ja osobiście swoich włosów jakoś szczególnie nie układam. Generalnie u mnie podstawa to uczesać się, jeśli są tłuste, bądź umyć włosy, to jest taka podstawa. Wyjść z domu bez makijażu kiedyś dla mnie to było w ogóle niemożliwe i w ogóle jak można było wyjść z domu bez makijażu, ale teraz to jakoś na luzie do tego podchodzę, tym bardziej jak mam henny, to już w ogóle się nie maluję. Także myślę, że wyjść z domu bez makijażu. Wolałabyś, żeby zgolono Ci brwi, czy żeby wypadły Ci rzęsy? Hmm. Myślę, że zdecydowanie wolałabym, żeby zgolono mi brwi, ponieważ brwi odrastają, można je sobie dorysować i kiedy mam teraz tą grzywkę, to mogę sobie ją tak zaczesać, że nie będzie w ogóle widać, że nie mam brwi czy coś tego typu. A z tego co wiem, to rzęsy chyba nie odrastają, także zdecydowanie wolałabym zgolić brwi. Wolałabyś wyjść z domu z źle nałożonym podkładem czy z przesadną ilością różu na policzkach? <laughs> Ogólnie ja nie używam ani podkładu, ani różu na policzki, ale jak już bym miała wybierać, to wolałabym wybrać róż, ponieważ każdy mógłby pomyśleć, że nie wiem, że zmarzłam, że się czymś zawstydziłam, a nie, nie lubię po prostu, jak ktoś ma pomarańczową twarz. Sama raz zostałam pomalowana przez siostrę, to stwierdziłam, że za dużo pudru i w ogóle zaczęłam zmazywać wszystko z twarzy, także wybieram róż. Wolałabyś pomarańczową opaleniznę, czy dziwnie wyglądającą opaleniznę w miejscu, którego nie można zakryć? Myślę, że wolałabym w tym miejscu, którego nie można zakryć, bo wyglądałabym w jednym miejscu źle, a nie wszędzie. Wolałabyś mieć źle obcięte włosy, czy zły kolor włosów? Ech, obciąć włosy i ścinanie włosów to jest w ogóle rzecz bardzo krytyczna, bo nie wiadomo o co chodzi, czy ścięte włosy nierówno, czy ścięte włosy dotąd, czy dotąd, dlatego wybieram zły kolor włosów, bo osobiście nie farbuję włosów, ale nie chciałabym, żeby ktoś mi ściął włosy na przykład do tej długości, wtedy bym się chyba załamała, także zdecydowanie zły kolor włosów.
A tu mogę dodać, że moja mama jest fryzjerką, także ona by na pewno tego nie sknociła.
Wolałabyś zostać pozbawiona na zawsze dostępu do YouTube'a czy Twittera? Zdecydowanie do Twittera, bo Twittera praktycznie nie używam. Mam tam jakiegoś Twittera, raz na rok wrzucę jakiś tweet i tyle. Wolałabyś cały czas chodzić do tyłu, czy z każdym krokiem w przód ukuć się w palec?
Dziwne pytanie. Trochę.
Myślę, że wolałabym chodzić tyłem, bo nie lubię, kiedy jest mi zadawany ból. Wolałabyś być sławną blogerką czy vlogerką? Vlogerką. Wolałabyś cały czas szeptać czy krzyczeć? Szeptać. Wolałabyś być spalona czy pogrzebana żywcem? Spalona, bo chyba mniej by to trwało. Wolałabyś nie słyszeć czy nie mówić? Wolałabym nie mówić. Wolałabyś cofnąć się w czasie czy zobaczyć przyszłość? Zobaczyć przyszłość. Wolałabyś oddać laptopa czy telefon? Telefon. Dostać jedynkę i pięćdziesiąt złotych, czy dostać piątkę i zgubić pięćdziesiąt złotych? Dostać jedynkę i znaleźć pięćdziesiąt złotych, ponieważ jedynkę można poprawić. Poprawić sobie twarz czy zmienić fryzurę? Zmienić fryzurę, ponieważ nie chcę nic zmieniać w swojej twarzy. Zapomnieć wziąć z domu portfel czy telefon? Yy, portfel, bo i tak nie zawsze go używam. Hodować chomiki czy rybki? Wolę hodować rybki. Dostać autograf od sławnego idola czy znaleźć sto złotych? Wolę znaleźć sto złotych. Przewrócić się na przystanku czy spaść z krzesła w klasie?
Spaść z krzesła w klasie.
Połknąć pająka czy szczurzy bobek?
Boże, ja nie wiem, kto wymyślał te pytania.
Fuj. Chyba połknąć pająka. Pod choinką znaleźć tablet czy smartfona? Tablet. Zdecydowanie tablet. Jeździć na nartach czy na snowboardzie? Na ani jednym, ani na drugim jeszcze nie jeździłam, ale myślę, że wolałabym snowboard. Śpiewać kolendy przed całą klasą czy rodziną? Zdecydowanie wolałabym śpiewać kolendy przed rodziną, chociaż przed klasą też nie sprawiałoby to dla mnie problemu, ponieważ śpiewam też przed całą szkołą, także w sumie tutaj sama nie wiem dokładnie. Myślę, że to i to. Wygrać samochód czy motocykl? Wygrać samochód. Oczywiście, że samochód, bo w samochód można jeździć większą ilością osób i więcej pomieścisz i temu podobne, także myślę, że samochód. Dostać śnieżką w twarz czy wpaść w głęboką kałużę? Yy, myślę, że śnieżką w twarz, bo jak wpadłam do głębokiej kałuży, musiałabym się cała przebierać, a śnieżkę bym tylko zeszła i opierdzieliła tego, kto mi nią walnął w twarz. Stłuc szklankę z sokiem czy upuścić pizzę na podłogę? Myślę, że upuścić pizzę na podłogę, bo szklankę z sokiem musiałabym sprzątać, a pizzę bym tylko podniosła i dała na przykład psu albo kotu, żeby sobie zjadł. Zostać kimś sławnym czy wygrać milion na loterii?
Nie zależy mi na sławie. Wybrałabym wygrać milion na loterii, bo ogólnie to dzięki kasie wszystko masz, także nawet jakbym chciała, to bym sama zrobiła się sławną. Seplenić czy jąkać się? Hmm. Wolałabym się jąkać, bo czasami zdarza się każdemu jąknąć, a seplenienie mnie bardzo drażni, nie wiem, po prostu jestem uczulona na tym punkcie. Zjeść robaczywe jabłko czy połknąć muchę? Wolę połknąć muchę, bo szczerze mówiąc już raz to zrobiłam, jak jechałam na rolkach.
Mucha wjechała mi, fu, wjechała.
Mucha wleciała mi do ust i tak jakoś się skończyło, oraz też wleciała mi do oka, także to dla mnie nie jest nowość. Także myślę, że zdecydowanie wolałabym zjeść jedną muchę niż jabłko z robalami. To jest koniec właśnie tagu Co wolisz. Mam nadzieję, że spodobał Wam się ten tag i że ogólnie lubicie tagi, bo nie nagrywałam tagów od wow, wow, z siedmiu ośmiu miesięcy. Nie jestem teraz w stanie Wam powiedzieć, bo nie pamiętam. Co jeszcze? Przepraszam Was, że ostatnio tak długo mnie nie było, to przez to, że cały czas jestem zajęta szkołą i nie mam warunków do nagrywania, gdyż sąsiad często wierci. Akurat aktualnie dzisiaj mi nie przeszkodził, ale jeśli chcę już nagrać jakiś cover, to to jest bardzo... Zazwyczaj za każdym razem zaczyna wiercić, także nie wiem, kiedy będzie cover. Od razu o tym mówię, ale mam nadzieję, że jak najszybciej uda mi się go zrobić. Zachęcam wszystkich do zrobienia tego tagu, jest to dość luźny tag, nie trzeba się przy nim jakoś specjalnie wysilać. Przyjemny moim zdaniem, także polecam wszystkim zrobić ten tag.
I do zobaczenia w kolejnym filmiku. Buziaczki.